Witam Was serdecznie na kanale Grzyby i Wędkarstwo Świętokrzyskie. Chodź, Bibcia, chodź. Chodź. Lecimy dzisiaj na grzyba, który już moim zdaniem powinien być. Tutaj na moje młodniczki, bliziutko domku tu jesteśmy. Czekajcie, mój domek będzie o gdzieś tu, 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 tu. A my lecimy tu, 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 tu. Biba już zapyla. Cześć, cześć pszczoło, tak. Lecimy na młodniki. A mianowicie dzisiaj interesuje nas tylko i wyłącznie rydz. Na pewno będą. <laughs> Miejmy taką nadzieję oczywiście. Mleczaja, na mleczaja, bum, bum, bum. No i co? No i to, kochani moi. Popatrzcie się, ile rydzów. W sumie to są mleczaje świerkowe, bo tu jest świerk. Mamy mleczaje świerkowe pierwsze. Małe bączki. Jest ich tutaj sporo. Niektórzy zbierają, niektórzy nie. Powiem wam, że do marynaty dla mnie to mleczaj świerkowy, czy jodłowy, czy, że tak powiem, rydz spod sosenki smakują tak samo. Może jeśli chodzi o takie smażenie, no to tam wyczuwalny jest posmak. Mówią, że jest gorzkawy ten mleczaj, ale jak wygotujecie to, a i tak do marnaty trzeba wgotować, więc <laughs> nie ma to żadnego znaczenia. Dobra, bierzemy kilka tych większych, przebierzemy oczywiście. Są takie fajne. Dobra, do koszyczka. I lecimy, moi kochani. Są i większe <laughs> rycyki. O, Biba tu przyczaiła. W tych mchach. Pykniemy go, pyk. Jeden, tutaj pyk. O, drugi. Tutaj trzeci. Czwarty. O, cygi. Są, są. Dobrze, takie sztuczki. Już mam kilkanaście sztuk mam. <laughs> Zimno w nocy, słuchajcie. Borowiki już, że tak powiem, przetrzebione trochę. I mamy Bibusia. Piękne sosny w koło. Na młodniczku razem z brzozami. Tutaj już są same, moi kochani, sosenki. I mamy pierwsze, jak to mówią niektórzy, tylko i wyłącznie mleczaj rydz jest najlepszy. No to mamy tego najlepszego mleczaja rydza w końcu. O, ja jak mówiłem, zbieram wszystkie. Tutaj mamy dla porównania świerkowego. Tutaj jest ten prawdziwy. One w tych trawach będą, kochani, będą. Będą w tych trawach. Bo tak następny na otwartym terenie jest troszeczkę suchawo. O, są dwa, jest i trzeci. I czwarty, dwa, takie fajne. Popatrzcie się. Pink. O, klasa. Klasa. Dwa. Centralnie pod sosną.
Takie ładne. O, portki poszły. No, no jakże. Kuźwa mać. Poszły portki, słuchajcie. Poszły. Nie szkodzi. Życie, jak się to mówi. Tu jest trzeci. O, a co to jest? Maślok. To będzie maślaczek. Tak, maślak. Maślak niedobity. Biorę. Słuchajcie, zobaczymy, co to z tego będzie. Maślak zdrowy. Te bączki zdrowe. Kozaczka jeszcze tam zagoliłem. Wcześniej takiego. Może być. Bibuś, chodź. Chodź, kochanie. Pory pękły. Oszczędzę wam tego widoku. <laughs> Słuchajcie. Matko i córko. Dobra, tyle jest. Lecimy dalej. Lecimy dalej. O, tu są następne. Zobaczcie, jakie duże. Ktoś tu wlazł. Tutaj z Bibu kolejne sztuczki, nie Bibu? Tak. W tej wielkiej trawie. Słuchajcie, ale piękne te. O, te już są fajne takie. O, eleganckie. Zobaczcie, jakie klasa. Jeden. Tak. Tak, Bibciu. Zobacz. Drugi. Fajny. No, czekaj, czekaj, weź ten nosek. Trzeci. W trawach, powiem wam, jeszcze takie właśnie się trafiają. Ale na otwartej przestrzeni to... Siadaj, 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 siadaj. Siadaj, no tylko, o, tak. To tak cienko, powiem wam. Cienko. Czwarty. Tu coś jest, kochani. No, patrzcie się, o, takie to można zbierać. Słuchajcie, takie to można zbierać, widzę. Patrzcie, jakie piękne. Piękności. Piękności, piękności, piękności. Biereta. O, byczur, bycur. Chodź tu. Bycurku, no piękny jesteś. O, fajny, zdrowy. Te dwa się schowały w trawkach. A, pokaż no się tu. Pyk. Ten jest zdrowy, ale ten większy chyba nie bardzo. Coś mi się podoba, że nie podoba ten większy. Tak naprawdę to tylko trzonek był robaczywy. A, wezmę, odkroję, bo nie ma za dużo tego rydza. Mamy z Bibą potężnego rydza. Zobaczcie, jaka bestia, kurde. No to jest, powiem wam, sztosik. To jest sztosik. Ciekawe, czy będzie zdrowy. Jeden tutaj był. Koło takich malutkich buczków.
Jedna sztuka tylko, a tutaj są następne, ale już mniejsze. Jeden, drugi, trzeci, dobra. Powiem wam, że zobaczymy, czy on jest oczywiście zdrowaszka. Koszyczek weźmiemy tu bliżej. Chodź tu, Bibciu, moja kochana, chodź. Chodź, żabeczko, chodź tu do taty, chodź. Chodź, no, o, przyszła moja żabeczka, no. Jesteś, jesteś, siadaj dupką. Gdzieś siadła? <laughs> Na wielkiego rydza? <laughs> Czekaj, ale byk, ale byk. No, czekaj, zobaczymy, czy on jest zdrowy. Aha, tu żeśmy już zrobiła sieczkę, dobra. Aha. Aha. Powiem wam, że dobra, zobaczę go później. On tam chyba będzie delikatnie robaczywy, ale nie wiem, czy to przez jakieś chrząszcze, czy przez stricte robala. Dobra, weźmiemy te, słuchajcie. Fajne. O, pyk, pyk. Michał, ręce, ręce z kamerki. Ręce. <laughs> Pyk. Tu macie już prawdziwe rydze, jak to niektórzy mówią. Tylko takie rydze są najlepsze, tylko takie, żadne inne. <laughs> No to tylko takie mamy na razie. Żartuję oczywiście. Jeszcze biba weźmiemy. Tak. O, pyk. Zdrowaszka. Dobrze. A ja biorę się, przepatrzę tego byka tutaj, co jest. Jak on tu wygląda. A my widzimy się za chwilkę. Właśnie myślałem, popatrzcie się, ten duży. W środku jaka czyściocha. Zero robaka. Tu po prostu gdzieś jakiś chrząszcz wlazł, ale to wytniemy. Piękny. Dobrze, idzie do koszyka. Słuchajcie, jest już tyle dzisiaj ten koszyczek mniejszy, taka dziesiąteczka, ale na razie coś tam, słuchajcie, jest. Dobra, lecimy dalej. Się rozgoliliśmy tam. O, a tutaj popatrzcie się. Kolejna. Cała rodzina. Bibi, czekaj, bo znowu wleziesz na nie. Siadaj tu, żabeczko. Siadaj, moja pszczółeczko. Zobaczcie, jaka tu armia. Nawet maślak jest jeden. <laughs> Cała armia w tych trapskach jest. Rydzosiów, rydzosiów, tak, kochanie. Zbieramy, zbieramy. <laughs> A tu takie trzy pszczoły. Zobaczcie. O, koło mojej pszczółki. Sam powiem wam, te rydzyki w tych trawskach są. Już takie większe, ale fajne. A, ale fajne. O, ten jeden robaczywy, patrz, jak się tam robale ruszają w tym korzeniu. Zaraz go będziemy musieli wywalić. Te fajne. Gdzieś ty tu jest, mały? To jesteś ty. Pink. A właśnie. No, one takie same korzonki mają. Dopiero, dopiero je chyta. Zobaczmy tutaj jeszcze, czy coś nie ma. O, popatrzcie się. Bysiorek mniejszy, ale jest. Ale jest.
Tyle mamy. Opatrzymy. Ja wiem, że niektórzy mówią, że te najmniejsze takie są najfajniejsze, najlepsze i w ogóle. Te duże też są fajne, słuchajcie. Przekroicie na pół i też są spoko. Nie, Bibu? Tak, kochani, idziemy dalej. Idziemy dalej. Otwarty młodnik sosnowy. Ale jest jeden ryzyk. Tyle już mam. Wszystkich wam nie nagrywałem. Słuchajcie. No bo ten robal jeszcze. No taki robal, nie robal. Dobra, standardowo. Tutaj mam fajnego. Wszystkich wam oczywiście nie nagrywałem, bo cóż będziecie wszystkie oglądać rydze, jak takie co ładniejsze. Muchomorów jest trochę. A tak to ogólnie powiem wam zimno. 2 stopnie. Chłodno. Sucho. Sucho, sucho. Teraz niedawno dopiero coś tam chrapło, ale to tak powiem wam nie za bogato. O, ten ładny. Centralnie pod sosenkami. I kolejne pod sosenkami, takimi fajnymi. Dwie pszczółki takie. Ale słuchajcie, będziemy już pomalutku kończyć ten film. Pszczółki zagolimy. O, na rydze stricte to się wybierzemy już na las sosnowy. Ale jak na razie powiem wam, u mnie tutaj na tych moich młodniczkach dużo tego rydza nie ma, ale zawsze tak po pół wiadereczka się przynosiło. Teraz mam prawie pół koszyczka, może troszkę mniej. Nie jest źle, powiem wam, słuchajcie, jakiś słoik wpadnie. Dobrze, pomalutku, tak jak mówię, będziemy Bibu kończyć, tak Bibu? <laughs> Będziemy Bibu kończyć. A jeszcze takiego kozaczka czerwonego, pomarańczowo-żółtego na odchodne udało się strzelić. O, małego mączka. <laughs> Bieremy, lecimy dalej. Coraz bardziej kropi, powiem wam. Coraz bardziej kropi. Jest szansa, że będzie pięknie.